Witajcie w Łodzi na Light Move Festival.
Czyli najbardziej magicznym i kolorowym festiwalu w Polsce. Jest dużo świateł, dużo muzyki, dużo ludzi, dużo wszystkiego, a zresztą zobaczcie sami. A tutaj zobaczcie, jest woda, szkiełka, kamyczki, różne kolorowe, jakieś zabarwione szkiełka i malunek. I to wszystko. O, a tutaj oczywiście szlauf. No bo bez szlaufu ani rusz. I to wszystko można zobaczyć o tu, o tu, o tu, o tu. Które się tu leje. I tak fajnie drga.
A, to dzięki tej wodzie.
Takie efekty specjalne ze szlaufem i światłem.
Tej wodzie drga. Gdzie chcesz zobaczyć?
Uwaga, kładę, co sobie życzę, czyli taki listek, a wy zobaczcie, czy będzie na elewacji. O, to ja robię.
I tutaj ma pani dużo rzeczy jeszcze.
O, takie, taki efekt się robi na twarzy.
Policja też robi efekty. Co roku staramy się przyjeżdżać na Light Move Festival, bo to jest po prostu magiczny festiwal światła, mappingu, yy, kolorów.
No i w ogóle jest po prostu super. Dużo się dzieje, jest na co popatrzeć. Yy, I no Łódź nie przypomina siebie tego dnia.
No, raz nawet, nie wiem czy pamiętacie, fotografowaliśmy Łódź podczas tego festiwalu z lotu ptaka i te zdjęcia są w albumie Warsaw On Air. Nie, Poland on Air.
Poland on Air.
<laughs>
<laughs> No wiem, że takie nagrywanie muzyki w tłumie nie ma wielkiego sensu, ale ta buduje tutaj naprawdę mega klimat.
Wspaniali są.
Zrobiłem sobie e, zdjęcie futerału na gitarę, który tam leżał na ziemię i później mam nadzieję, że uda się rozczytać zdjęcia, jak ci ludzie się nazywają.
Tak, o, grają przepięknie i chętnie bym posłuchała ich muzyki, tak wiecie, na spokojnie w domu.
Taka progresywna, elektroniczna, skrzypce, gitara.
Ale też bardzo nastrojowa, no po prostu odlot. Ja wiem, życie nie jest łatwe, wszyscy cię za ten nos ciągną. My tego nie będziemy robić.
Świeci się, kolorowa natura. Zobaczcie, jak to wygląda od dołu. Ale słuchajcie, Łódź fajna jest taka rozświetlona. Powiedzcie mi, czemu tak nie jest tutaj na co dzień?
No właśnie, kurczę, te, te instalacje mogłyby zostać przez cały rok, tak jak w Singapurze na przykład.
Czy ktoś wie?
Mamy nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie, żeby zostawić nam łapki w górę, subskrybować kanał, nacisnąć dzwoneczek i napisać nam w komentarzu, czy byliście kiedyś w Łodzi, czy yy, byliście na festiwalu i w ogóle jak Wam się podobało. Trzymajcie się, pa pa!
No cześć. <laughs>